Czy gość trenujący na siłce może być sprawny? Czy poradzi sobie z kalisteniką? Dzisiaj sprawdzę jego siłę, mobilność oraz ogólną sprawność w wyzwaniu stu poziomów. To seria, w której odwiedzam różne miasta w Polsce i sprawdzam, jak z kalisteniką poradzą sobie sportowcy i fit influencerzy. A więc zobaczmy, do którego poziomu dojdzie Mateusz Hrones. Dragon Flag. I do góry.
Ataki w powietrzu? Co ty kurwa mi pierdolisz?
Nie no. Muscle up.
Nagrywaj tak od pasa w górę, żeby nie było widać nóg. Tylko że ważyłem z siedemdziesiąt kilo, teraz jest dziewięćdziesiąt jeden.
Najczęstsze wymówki. <laughs> Siemano, witam was w kolejnym odcinku Wyzwania stu poziomów. Dzisiaj mamy ze mną Mateusza Hronesa.
Siemaneczko.
To, że jest silny, to już wiemy. To, że ma poczucie humoru również, a dzisiaj sprawdzimy, jak z jego sprawnością.
No raczej jej nie ma, ale jeszcze raz lecimy.
Lecimy.
Dobra. No nie będę ukrywał. Bardziej rozgrzany nie będę.
Dobra rozgrzewka za nami.
<laughs> Tak, definitywnie.
Myślę, czy zacząć od pierwszego poziomu, ale to chyba nie ma sensu. To dasz radę na pewno zrobić, więc przejdziemy sobie od razu do dziesiątego.
<laughs> Szybki upgrade, no dobra.
Muscle up na jednej ręce.
<laughs> Jakieś zależności?
Podciągnięcie nachwytem. Nie, po prostu.
Zaliczasz?
Zaliczam.
Jest, dobra.
Bezproblemowo.
Dobra.
Lecimy dalej. Frog stand. Wiesz, co to jest?
<laughs> Nie wiem, co to jest. A, wiem co.
O! Easy. Tak jest. A zrobisz na wyprostowanych łokciach? Jest trudniejsze. Easy. Easy, easy. Dalej, na dwudziestym poziomie mamy pompkę Supermana.
Z tym wyskokiem takim.
Tak jest. Leciutko. Poziom dwudziesty zaliczony. Bardzo dobrze. Idzie szybko. Teraz L-sit.
Dobra, dobra. Zwis czy...
Na paraletkach.
O kurde.
Już ci daję.
Mam nadzieję, że się zmieszczę.
Łatwiutko. Żeby zobaczyć, jak mobilność. E, leciutko.
Dobra, e, chciałbym złapać oddech. <laughs>
To łapiąc oddech możesz sobie przećwiczyć z masą własnego ciała podciągnięcie do jednej ręki.
Dobra.
To będzie następne.
<laughs> Łapiąc oddech.
I tylko do jednej, druga prosto. Zajebiście. Leciutko. Jak oceniasz? Łatwo.
Takie rzeczy robiłem. Więc czekam na rzecz, którą mnie, wiesz, tak?
No właśnie, bo słuchajcie, Mateusz coś tam kalisteniki liznął. Możesz opowiedzieć o tym swoim epizodzie.
No, ja mogę nawet tutaj... Jak próbowałem planszę, nie wyszło. Do, do taka przez sekundę. A.
Taka przez sekundę.
Taka przez sekundę i fronta przez dwie.
Pełnego?
Pełnego. O, a tak, tylko że ważyłem z siedemdziesiąt kilo, teraz jest dziewięćdziesiąt jeden.
Najczęstsze wymówki. <laughs> Dalej, poziom czterdziesty. Tu już troszeczkę trudniej.
Szybko lecimy.
Pompka na jednej ręce.
Jakaś konkretna, ma to znaczenie?
Z klaśnięciem, no.
<laughs> A, okej, dobra.
Po prostu tak, nie?
Dobra, dobra.
No nam wystarczy.
Ba- banalne, no. Banalne. Tylko czekaj, bo nie wiem, którą ręką jeszcze.
Góra. Zajebiście. Elegancko. Poziomem czterdziestym była zwykła pompka na jednej ręce. Zrobiłeś z klaśnięciem. Taki lekki trolling, ale możemy to zaliczyć jako czterdzieści trzy i pół, bo przechodzimy dalej.
Niech będzie. Podoba mi się.
Dragon Flag.
Tylko za co mam się złapać?
No tu się łapiesz tutaj za to i do góry.
Ataki w powietrzu? Co ty kurwa mi pierdolisz?
Nie no. Żeby stopy się zatrzymały tuż przy ziemi. No. I góra. Kurde, silny jest. Jest nie tylko silny, ale również sprawny. Jest rozgrzany.
Jak przebiję pięćdziesiąty poziom, to będzie ok.
No to pięćdziesiąty jest back lever.
O Jezus, wiem jak mi klatę zepnie, to dajcie mi trzydzieści sekund na rozgrzewkę. Dobra. No nie będę ukrywał, bardziej rozgrzany nie będę. Bo ja już mam świadomość, jak mi klatę dupnie.
Spoko.
Dobra, pięćdziesiąty poziom. Jestem usatysfakcjonowany. E, dobra, no próbujemy, co nie?
Poziom pięćdziesiąty back lever. Uuu, leciutko, stopy wyżej troszkę. O, tyłek niżej i idealnie. Zajebiście.
Męczące.
Dobra robota.
Uff. Chwilkę odpoczynku, ale możesz mnie przygotować co dalej.
Muscle up. To, że robisz muscle upa, to już wiem, bo to widziałem, więc zrobisz jakiejś takiej odmianie.
Ale to... to... Dobra, dobra.
Ciekawszej. Jakiś wariancik tutaj nam zaprezentuj.
Ciekawsze od mnie. Jasne, jednorącz.
<laughs>
<laughs> Czyli wąsko mogę?
Możesz.
No i super, to zrobimy wąsko. Nagrywaj tak od pasa w górę, żeby nie było widać nóg. <laughs> Ściągnę buty, bo to też są kilogramy.
Oczywiście. Ej, nie, on, on musiał mieć bardzo dużo wspólnego z kalisteniką. To, to cię zdradziło.
<laughs>
<laughs>
Dobra, zobaczmy.
Wąski. Uuu. Zajebiście.
Jest git.
No to to był poziom pięćdziesiąty piąty.
No, to ja mo- to cześć.
Na razie.
Dobra.
sześćdziesiąt. Stanie na rękach.
O! <laughs> Dobra. Mogę chodzić?
Nie, w miejscu.
O, cię dupie, dobra. Za pierwszym razem. I będą jakby ucinki, jeśli by się nie udało, dobra? Pierwsza próba. Pierwsza próba. Nie. Pierwsza próba. Pierwsza próba. Nie. Pierwsza próba.
O, trzymaj, trzymaj. To jest taka kompensacja, nie? Że jak ty się wybijesz za mocno i lecisz tam, to ty cofasz barki, żeby to skontrować.
Tak.
Tylko jak już przekroczysz ten punkt, to lecisz bezwładnie w tamtą stronę. A z kolei jak lecisz tam, to zazwyczaj to wynika z tego, że tu puszczasz spięcie i się wyginasz do banana i stopy cię przeważają.
No to co?
Pierwsza próba.
Pierwsza próba.
<laughs>
Trzymasz, trzymasz. O, cofnąłeś barki, poczułeś?
Wiem, poczułem, poczułem to.
Było super, tylko barki cofnąłeś.
Pierwsza próba?
Trzymaj, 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 trzymaj. Zajebiście.
Tak, kurwa, jest.
Dobra.
Za pierwszym razem.
Zajebiście. Za pierwszym razem siadła, więc poziom pięćdziesiąty piąty mamy odhaczony. A nawet sześćdziesiąty. Dobra. Mm, press to handstand. To już jest misja bardziej siłowa.
I to, i to stąd. <laughs>
Z paraletek.
Jakaś yy, porada techniczna?
Mm, zobaczę, jak robisz i ci podpowiem. Pokazać ci w ogóle? No, w sumie.
Tak, bardzo chętnie. <laughs> Bardzo chętnie mógłbyś pokazać.
<laughs> Ja już gadam jak z kalistenikiem. Presa zrób. No dobra. Co to jest? I robisz sobie tak, że schodzisz tutaj, nogi do góry i wypychasz się.
Okej, czyli najpierw nogi, najpierw nogi wypuszczam i dopiero później staram się wyprostować?
I ja robię tak, że równocześnie z wyprostem nóg wypycham się do góry. Zwróć uwagę na to, żeby nie wpaść tu za głęboko, bo jak zejdziesz bardzo nisko, to jakbyś robił głęboką pompkę w handstandzie później, a jak wyblokujesz barki tutaj, to masz tylko ten zakres ruchu.
Okej, bo... Mhm. Okej.
I jak coś uciekać na bok szybko.
Okay. <laughs> Głębiej.
O, zajebiście? I pres, pres, pres.
Okej.
Dobrze, tylko wyprostuj nogi do tego.
Okay. Jestem w szoku, że na W F-ie tego nie uczą w szkole.
O to chodzi. O to chodzi.
Żeby było ładniej, tylko nie spodziewałem się, że to zrobię na takiej <laughs> zasadzie, więc byłem w szoku, że to wyciągnąłem. Na paraletkach jest łatwiej się utrzymać?
Jak trenujesz tylko na ziemi, na paraletkach nigdy nic robiłeś, to nie. Ale jeśli coś robiłeś na paraletkach, to docelowo łatwiej, bo masz większy zakres kontroli.
Okej. Okej, dobra, dobra, dobra. No to jeszcze raz.
Paraletki sklep caliathletics kropka p l.
Czyli... <laughs>
Zajebiście? Wow! Dobrze.
Nie, do tyłu właśnie.
Góra, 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 góra.
Kurwa. Jeśli nie zrobię tego szybko, to mnie rzuca do tyłu. A też nie wiem, w którym momencie mogę, jak daleko mogę jakby do przodu pójść, żeby wyjść równo, a nie właśnie do tyłu.
Mhm. O, super, super. Ach.
Ach.
Spróbuj takie spięcie złapać tutaj, po wypchnięciu.
Po wypchnięciu.
Czyli jak robisz O H P, no nie, to nie robisz tak, że puszczasz to, tylko jednak starasz się utrzymać, nie?
No. No.
To spięcie. I w tej fazie, jak już się wypychasz, to żeby wtedy to złapać, bo jak to będzie rozluźnione, stopy pójdą i przelecisz.
Wiem, ujdzie. No, szkoda tylko, że w O H P to ja mam stopy na ziemi. <laughs>
Dobra, dawaj, dawaj, zajebiście. A, do...
Nie. Nie ma tam jakiejś udanej przebitki? <laughs>
Mam propozycję taką, żeby, tak jak obiecałeś tutaj, za miesiąc się spotkamy i <laughs> robisz, ale w międzyczasie spróbować przejść sobie do kolejnych poziomów, ponieważ jeden, jeden można ominąć.
No to dawaj, dopóki nie ma handstandu. O, to super! <laughs> Darmowe życie.
Ludzka flaga.
Okej, no to chodźmy znaleźć miejsce na tą ludzką flagę. Nie wierzę, że to zrobię, ale...
Mati, tego nie robiłeś chyba nigdy.
Nigdy.
Nigdy. Dużo siły wygeneruj.
A...
Ja tu patrzę. A, no właśnie, dobrze.
Będzie co ma być.
Dobra, mocniejsze wybicie z ziemi. Lepiej, tylko wyprostowane ręce obydwie. Ja jak robię na tą stronę, to zaczynam tak, że lewą nogę do przodu, jestem tak zrotowany, biodrem do drabinki i w momencie wybicia się rotuję w ten sposób.
Okej, tyłem jakby jesteś. Mhm. Okej.
Robisz zamach mocny i próbujesz się wybić, bo to ci dużo da, sama technika wybicia.
Okej, dobra, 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 dobra.
I dolną rękę blokujesz, mocno się nią odpychasz, a górną przyciągasz. Dobrze? Tylko zostawiłeś bark, nie? Nie zrobiłeś, stawiłeś tak, nie zrobiłeś tej rotacji tutaj.
Okej, dobra, mhm, dobra.
No. I pełna siła. Trzymasz, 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 trzymasz. Zajebiste wybicie. Idealnie do pozycji byłeś. Tylko wygenerować teraz siłę w tym.
No. <laughs>
Trzymaj, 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 trzymaj. Spoko, naprawdę spoko.
Dziwnie to zabrzmi, ale mam wrażenie, że to jest bardziej realne do zrobienia niż handstand.
Ale przecież handstanda za pierwszym razem zrobiłeś.
Tak, ale to wiesz, to fart.
A.
To było szczęście. Pierwsza próba.
Pierwsza próba.
Też technika, ale tu rzeczywiście, jeśli mnie nie zrzuci, to ja czuję, że to się rzeczywiście da utrzymać.
Mhm.
I kurwa rura.
Trzy, cztery. Trzymaj, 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 trzymaj.
A nie.
Ewentualnie jeden drobny tip, który być może jakoś ci pomoże.
No.
Ciut mniej siły do wybicia.
Mhm.
Wtedy nie będzie tak, że wybijasz się za wysoko i kontrolujesz negatywa, tylko żeby się wybić idealnie do równoległej pozycji, wtedy możesz mieć troszkę więcej siły.
Wiem, że wylecę, no. Dobra.
Mhm. I trzymasz, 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 trzymasz.
Tu trzeba przerwę i idealny jeden. Taki, żeby przytrzymać dwa i pół sekundy.
Tak jest. I trzymasz, trzymasz.
Nie. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy będę w stanie podołać. Tak, tak realistycznie. Trzy sekundy wydaje się być.
To na tym mamy próbę ludzkiej flagi, a wy możecie napisać w komentarzu, czy zaliczacie to, czy też niekoniecznie. I zobaczymy, co tam jeszcze mamy na liście. Czy jest to w zasięgu ręki, czy kończymy gdzieś tam wcześniej na poziomie.
Trzy. Ale
Jest jeszcze coś takiego jak lane plank na jednej ręce.
możesz zaprezentować tego planka, bo w mojej głowie wydaje się prosty, ale <laughs> wiem, jak będzie.
No generalnie polega na tym, że musisz być w takiej wyciągniętej mocno pozycji.
Okej. Okej, wygląda to dużo ciężej niż sobie zamierzyłem.
To jest taki element, który nikomu do niczego nie jest potrzebny i nikt go praktycznie nie robi, ale ja sobie go tak wymyśliłem.
Chodź się kręcę. Ja trzymając rękę już wiem, że to będzie przyjebane. Ta, moje palce mówią mnie.
No.
Uff, tak jeszcze okej. Nie wiem, tak można.
No, tu bardzo ładnie.
Ale na palcach? Nie, no tak realnie?
Dobra, sprawdzamy, jak to pójdzie.
Złapałeś tą klatkę? Nie, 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 nie. Jakby czuję, że nie jestem w stanie nawet oderwać tej łapy.
Bez szans.
Bez szans, tu bez szans.
Spoko. Dobra, to lecimy na ostatni poziom. Zobaczymy jak z front leverem, bo tutaj coś kiedyś robiłeś.
Bez rozgrzewki, tak? Tutaj bardziej rozgrzany nie będę.
Kurde, no masz tak, że holda nie masz, ale do pozycji łapiesz spięcie spoko. Tak samo z flagą, że wejdziesz do pozycji i chwilkę ten, ale przytrzymać ciężko.
Coś idzie, ale no.
Dobra, spróbuj tak zmaksować. Nawet jak będzie, <laughs> nawet jak będzie tyłek lecieć, to dawaj, próbuj trzy sekundy, zobaczymy w jakiej formie będzie.
Okej. Trzy sekundy. Powiem ci tak, ja chciałbym tutaj poczarować. <laughs> Chciałbym, ale nie mam z czego.
Ale nie ma z czego.
No, widzimy się za miesiąc.
Dokładasz do puli, to już mamy flagę, mamy presa do handstanda, froncika.
Co? O tym pomówiłeś? O fladze też mówiliśmy, że to miesiąc jest do zrobienia? <laughs> O cię kręcę. No dobra. Mamy dzisiaj trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Widzimy się trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Jaki jest plan? Wytrzymacie za słowo. Jeśli chcecie zobaczyć drugą część za miesiąc, zostawcie komentarz. Dobra, to teraz przechodzimy sobie stricte do siłóweczki. Kamizelka plus dziesięć kilo. Sprawdzimy cię w podciągnięciach i dipach.
Dobra, spokojnie.
dziewięć. To lecimy na dobry wynik, bo sumujemy tu punkty do tabeli. dziesięć, więc robisz maksa. jedenaście, dwanaście, super. trzynaście, czternaście, dawaj piętnaście siądzie na pewno. Dobra.
Jestem za. Oh, przyjemnie. Jeśli do piętnastu się nie zatrzymam, to dwadzieścia pójdzie.
sześć, wyprost, siedem u góry, osiem, o, dziewięć.
trzydzieści jeden, już jest walka.
Nie ma chuja.
trzydzieści jeden. trzydzieści jeden plus trzydzieści dwa punkty to jest sześćdziesiąt trzy w naszej punktacji.
Nie ściągnę tego kurwa na razie.
Gratuluję. Jak tam, zadowolony z wyniku?
Jest okej.
Jest okej, jest okej.
Jest okej.
Mam nadzieję, że za miesiąc rozliczamy tutaj obietnicę z dzisiejszego materiału.
trzydziestego pierwszego stycznia i się widzimy.
Tak jest. Widzimy się, testujemy. A tymczasem wy dajcie znać, kogo chcielibyście zobaczyć w następnym materiale. My kończymy. Dla mnie ogromna przyjemność. Dzięki wielkie.
Dzięki pięknie za zaproszenie.
No i do zobaczenia. Siemano.